That beat just like it's takeout. Show me you got soul inside those new shoes.
Partnerem wąskiego kanału jest Superbet. Klikając w link w opisie i rejestrując się z kodem SUPERWAS, wspierasz naszą rzeźbę i dołączasz do gry pełnej sportowych emocji. Dzień dobry.
Dzisiaj arcyważny mecz dla polskiej piłeczki. Ważne mecze w zasadzie. Możemy mieć czterech, czterech reprezentantów w lidze konferencji. To o jeden reprezentant więcej niż liczba piłek, którą dostała Wisłoka Dębica od Podkarpackiego Związku Piłki Nożnej. Trzy piłki dostali.
Ale może być zero też. Ja chciałbym, żeby...
Cztery na cztery to tak jak jakiś jeep. Możemy być jeepem.
Ale może też być zero.
Obawiam się, że jedynym klubem, który się nie dostanie, to będzie Legia.
To się kameruje.
Tak, wiem.
Żona Sławomira Przytyła.
Uu. A to jest mój typ, yy, mój typ. Jak gruba jest. <laughs>
W dzisiejszym odcinku, dzisiejszej opowieści, dzisiejszej historii będzie niespodziewana wizyta.
Tytuł roboczy. Niezapowiedziana wizyta. Czyli
Na przykład ksiądz albo yy, komornik.
Święty Mikołaj,
Yy, na przykład może też, też być Jehowi.
policja.
Ja bym chciał, żeby w tej historii było jednak coś o świętym Mikołaju.
A ja chciałbym, żeby było coś o patologii. O, ktoś tu chyba do domu rodzinnego przyjechał.
Tamtego dnia miałam bardzo dobry humor. Dzień wcześniej obroniłam pracę magisterską.
No to pogratulować.
Jagoda? Co ty tu robisz?
Niespodzianka.
A co ty wchodzisz tu jak do siebie?
A, wow. To znaczy, że się obroniłaś?
Tak, czekam jeszcze tylko na odbiór dyplomu.
Mój Boże, nie no, tak.
No bo czwórka jest, miała być piątka.
Wyprowadził się.
Co? Jak to? Kiedy?
Dwa tygodnie temu.
Kiedy? Dwa lata temu.
Mamo, w takim razie dla kogo jest ta kolacja? Przecież nie wiedziałaś, że przyjadę.
Ale ona jest ubrana jak na randkę, a chłop opuścił dom.
Tereska, już jestem.
Wujek?
Kochanie, Adam się wprowadził.
Jak to wprowadził?
No po prostu wprowadził się.
No ojciec się wyprowadził, Adam się wprowadził.
A co w tym skomplikowanego? Zdradziła się ojca.
Nie, nie zdradziła.
W takim razie co on tu robi?
Zdradziłaś.
Wsiadałaś na tego pana?
Ta.
Skakałaś po nim?
Ale nikt cię nie oszukuje. Dla mamy to trudny temat, daj jej trochę czasu.
Nie będziesz mnie pouczał w moim własnym domu.
A ty się nie wpierdalaj.
Mój ojciec cierpi gdzieś w samotności, a wy się <laughs> zabawiacie.
Jagoda, uspokój się!
Twój ojciec to ma kochankę dwudziestodwuletnią.
Bo na razie yy, moja wyprowadzka nie wchodzi w grę.
Nie burz się tak.
Tato, ja wiem o wszystkim.
O wszystkim?
Ona ma taki uchwyt na telefon, czy to jest taki pierścionek?
Tak, taki uchwyt na telefon.
Okej, zaraz mam taksówkę, to do ciebie przyjadę.
Czekam.
Będę niebawem, no to pa.
O, już wścibska sąsiadka, to lubię.
Czegoś się dowiemy.
Dopiero co wróciłaś i co, znowu wyjeżdżasz?
Jeszcze nie wiem.
A byłaś u mamy, pewnie się ucieszyła. Jak ona się czuje?
Coraz lepiej.
Źle. L- ledwo chodzi.
Raz
To może zamówimy pizzę. Co ty na to?
Tato, ja nie jestem głodna.
Chcę obiad taki normalny, ziemniaczki, schabowy, a nie pizzę.
daj, daj jej wody i potem wody.
Hmm.
Co się będziesz naszymi problemami dręczyć?
Krzysiek, pięćdziesiąt trzy. Czyli ma jeszcze czterdzieści siedem lat do setki.
Powiedz lepiej jak na egzaminie. Trudne miałaś pytania?
To jest teraz kompletnie nieważne.
Trudne. Zapytali mnie o nazwisko i imię.
Zapytali mnie o rodzinną sytuację w domu.
Ta matka to u ciebie zdrowa?
Ale masz. Zawsze będziesz moją kochaną córeczką. Pamiętaj.
A ty będziesz zawsze moim kochanym tatą.
Pamiętaj, Simba, pamiętaj o tym, kim jesteś.
Mógłbyś wybaczyć mamie? Dać jej jeszcze jedną szansę?
Wiem, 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 odkryłem jej tajemnicę. Ona ma wysokie czoło.
Ja właśnie nie chcę w to wierzyć, w to, co się teraz dzieje.
O kurwa, faktycznie, niepotrzebnie o tym mówiłeś, bo teraz.
Ja kocham twoją matkę.
No to wróć.
Co się odjebało tutaj?
Matka już go nie kocha.
Ja nie pozwolę, żeby Adam zajął twoje miejsce.
Ale zostaw, kochana, naprawdę, to niepotrzebne.
Następnego dnia z samego rana Jagoda spotkała się z przyjaciółką Ewą i opowiedziała jej o problemach w domu.
Ale już tak pomijając wszystko, to postawiam, stawiając tego Krzysztofa i tego drugiego, no to jednak ten Krzysztof jest, jest wydaje mi się, troszkę bardziej przystojny.
No nie? Tak.
Nikt nie chce mi nic powiedzieć. Wszyscy udają, że nic się nie stało.
Słuchaj, on mógł, mógł się z nią romansować dłuższy czas.
Chciałabym ci jakoś pomóc, ale kompletnie nie wiem jak.
To pożycz dwieście złotych. U, lateks! Very nice latex spodnie.
O! Dla niego się to podoba.
A wiesz, gdzie on pracuje?
No tak, Adam jest nauczycielem w szkole podstawowej.
No, to idź pod jego szkołę, zaczekaj, aż skończy pracę, a potem idź za nim.
Weź aparat.
Albo dwa.
Z teleobiektywem.
Jagoda wprowadziła swój nowy plan w życie. Dwudziestoczterolatka, śledząc Adama, dotarła za nim do pracy matki.
No, no, nos mnie swędzi, to znaczy, że chyba okaże się on złodziejem.
No.
Nie twoja żona, nie twój interes.
Ona nie chce cię widzieć, spadaj stąd.
On kochają się!
Weź ty się, daj jej spokój, co?
O ty kurwa, jak mu zajebał.
Ty, ale jaki prosty mu wyprowadził, taki krótki, prosty taki.
No.
Zabieraj się stąd, jeśli nie chcesz mieć więcej problemów, ty!
Dzwoń na policję w ogóle.
Nie daruję ci tego, zobaczysz!
Dobra, chodź, Jagódko, idziemy.
Pozbieraj go!
No.
Pozbieraj go z podłogi!
No to nie był taki miły tekst.
Posłuchałem ciebie i chciałem porozmawiać z mamą.
No i keczupem cały się ujebał, no.
Boże.
Dlaczego Adam cię uderzył? No przecież ty masz więcej powodów, żeby dać mu w mordę. No odbił ci żonę.
Może on nie jest fighterem po prostu. No, wygląda mi na jakiegoś muzyka, poetę albo jakiegoś takiego rzeźbiarza.
Tak, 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 tak.
Daj spokój. To była drobna sprzeczka.
Sprzeczka?
Sprzeczka? Przecież on ci zajebał, no.
Albo pracownika Domu Kultury.
Albo <laughs> pracownika M P O.
Już od jakiegoś czasu nie było dobrze. Stres w pracy odbił się na naszym małżeństwie.
Ta, ale jaka pogoda.
A co on odjebał?
Może mama woli takie spokojne życie u boku nauczyciela.
Nigdy wcześniej by tak nie powiedział.
Adam, Adam, Adam.
Ta.
Adam jest gruby.
Przecież pół miasta zazdrościło mamie takiego męża.
Może kiedyś tak było.
Ale co tu się stało, że wiesz, doszło do tego?
No co tam, mam nadzieję, że sobie przemyślałaś i wracasz do domu.
Nie, wpadłam tylko na chwilę coś ci powiedzieć.
A co takiego?
Z piąty raz je widzę. Na zdrowie, misiu.
O!
A Adam ci się nie pochwalił?
Nie, a czym?
No tym, że pobił tatę.
Co? Adam?
Przyszłam po papier toaletowy.
Nie, to niemożliwe. Adam nikogo by nie skrzywdził.
No chuja muja.
Nawet muchy, muchy nawet.
Pora wpuściłaś pod swój dach.
Adam nie jest potworem. Widzisz to, co chcesz widzieć.
Kurde, Perez, coś ty ugotował tutaj.
On się nie myje. On się nie myje. On pra... Poza tym jest gruby.
A tata dzisiaj przyszedł z kwiatami pod twoją pracę.
Kwiatami.
No tak, chciał cię przeprosić, chciał się pogodzić.
Ba, z różami i bukiet, a nie, że trzy.
A mi się wydaje, że jesteś ślepa jak kret.
Nie mów do mnie takim tonem.
To ja się mogę w ogóle nie odzywać.
Jagoda!
Zniszczyłaś naszą rodzinę.
No, dokładnie, dokładnie.
Wybrałaś grubasa zamiast chudasa.
Twoja mama się dowiedziała, że Adam ją zdradza. To co by zrobiła?
<laughs> Ojej, no sama nie wiem.
Oho, wsia psia lepsza.
Ona śpi też w tym lateksie?
Mhm.
Czyli ona po prostu w ogóle go nie zdejmuje.
Złapiemy go w pułapkę.
W jaką pułapkę?
A i zaraz ci wszystko opowiem. Masz dobry aparat w telefonie?
Tak, zobacz.
Ja mam... Mam, mam dwa aparaty, a ja mam...
Mam iPhone'a szesnastkę. A.
Przepraszam, zna się pan na samochodach?
A co się stało?
Nie wiem, po prostu nie chce mi odpalić.
Prawdopodobnie nie działa.
Pocałuj ją teraz.
Ty, jak ona go teraz przejedzie?
<laughs> To będzie zabawnie. O, naprawiłem, kurwa, jednak.
Ręce, które leczą.
Coś tam wie.
Ale ma pan magiczne dłonie.
Nie dotykaj mnie! Nie dotykaj mnie tak ręką!
Nie dość, że skromny, to do tego przystojny.
Aj, trochę gruby. <laughs>
Przepraszam panią najmocniej, ale ja się trochę spieszę.
W takim razie podziękuję panu od razu.
On się zarumienił.
Aj, aj, aż mu okulary na koniec nosa spadły.
I jak masz?
Mam. Wyszło totalnie, jakbyście byli parą.
Super, paparazzi też dał radę. Dokładnie o to chodziło.
Ty powinnaś być ladacznicą. <laughs>
Nie, to ja ci muszę podziękować, że się dla mnie tak poświęciłaś.
Żartujesz? To była super zabawa.
Ale żmija, o Jezus.
Ale Cały odcinek y, śnieg pada.
Super zabawa. Mm.
Słuchaj, jeżeli masz znowu zamiar oczerniać Adama, to proszę daruj sobie.
Zobacz, mamo, on ma dupę młodszą dwa razy od ciebie.
No i co to takiego jest?
No nie wiem, to Adama się zapytaj, z kim cię zdradza.
Tego się nie spodziewałam. Skąd wiesz, może to jakaś kuzynka albo znajoma?
Czemu ty go bronisz?
Nie, nie bronię go.
Ta, kuzynka od razu, z U S A pewnie.
Miał powód, żeby go uderzyć.
Ale go uderzył, a to znaczy, że kobietę też może uderzyć.
Dość!
Splunął w jego kierunku.
Nie, jak tamten się wyprowadził, to się zesrał.
Nie, nie, wody nie spuścił.
Adam to dobry człowiek. Daj mu wreszcie spokój.
Zabrał mu jego ulubiony papier toaletowy.
Tak.
Właśnie dlatego chciałbym, żeby poznała prawdę.
Nie jestem jeszcze na to gotowa.
Lubię, jak tak facetom opadają okulary na nos.
Ale jeśli jej nie powiemy, to jeszcze pogorszy sprawę.
Pewnie masz rację.
On tak wygląda, jakby był mistrzem Polski w krzyżówkach.
Odczep się od cudzej żony, albo dyrekcja szkoły dowie się, że lubisz młodziutkie uczennice.
Co my teraz zrobimy?
Odczep się od cudzej żony, albo dyrekcja szkoły dowie się, że lubisz małe.
<laughs> Ale dyrekcja o tym wie.
Ty nie możesz dla mnie tak ryzykować.
Nie martw się, coś wymyślimy.
Hmm. Pocałuj.
Co się stało?
Uderzyłem się.
Musisz po prostu uważać.
Nie dopięłaś swego.
Nie mam pojęcia, o czym mówisz.
Wypieprzaj z tej chałupy, dziadu.
Ta, dziadu.
Dziadu!
Nieważne, pilnuj lepiej matki, ona teraz nie może być sama.
A to bądź spokojny, na pewno przypilnuję, żebyś tu szybko nie wrócił. <laughs>
I z ojcem przypilnuję.
O, czyżby Adam się wyprowadził?
Przecież tego chciałaś.
O.
Adaś!
A może powinnaś, bo krążą o nim dziwne plotki.
Czyżby?
I strasznie gruby jest.
Miałam ochotę dać Jagodzie w twarz za jej durne pomysły.
Zajeb jej.
Może wytłumaczysz mi, co ci strzeliło do łba z tym anonimem?
Z jakim anonimem?
Ta, z jakim? A?
Jak nie ty, to kto?
Nie wiem, może Adam ma więcej wrogów.
Wrogów bzdura.
Święty Mikołaj.
Przygotowuję kolację. Chcę cię przeprosić za to ostatnie kłótnie.
Ja ciebie też.
Najpierw zjedzmy po misce zupy.
Powiedzcie jej prawdę.
Bo wiesz, jeśli chodzi o Adama...
Proszę cię, mamo, no nie psujmy sobie kolacji.
Nie, nie, nie.
Nie chcę słuchać o tym.
Nie, kochanie, ja muszę ci coś wyjaśnić.
Co takiego?
A Adam, Adam jest bezpłodny.
To twój brat.
Kto to dzwoni?
Nie wiem, może otworzysz.
A czekasz na kogoś?
Tak, Jehowi.
Tatuś przyjechał.
Mogę wejść?
O, o Jezus, mamina jakby miała się zżygać.
Mamo, to ja zaprosiłam tatę na kolację.
Kupił bombonierkę i...
Ale najtańszą.
Ale skończyłam studia. Myślałam, że możemy to razem uczcić.
Ale to nie upoważnia cię do decydowania o związku matki czy ojca.
To nieistotne. Mogła, mogła, mogłaś być tłumokiem bez studiów.
No.
Nie zrobili mi na złość tak jak na licencjacie, pamiętacie?
Tak, tak, tamten profesor to ewidentnie chciał cię oblać.
A jaki temat pracy? Wpływ Zbigniewa Bońka na polską ekstraklasę.
Jestem z ciebie bardzo dumny, córeczko.
Dzięki, tato.
To co? To teraz doktorat.
Nie, doktorat. Mi, mi też kiedyś proponowali, żebym został na uczelni.
Dajcie spokój. Za rodzinę. Rozbitą? Bo rozbitą, ale zawsze.
Zostaniecie sami, będziecie sobie mogli to wszystko na spokojnie wyjaśnić.
Zostań, proszę, tak miło nam się rozmawia.
To była część mojego planu.
No.
Ale manipulantka żmija.
A może wieczorem do czegoś dojdzie?
Mamo, ale obiecałam już Ewie, czeka na mnie.
Ona pójdzie i mąż.
Wiem, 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 wiem. Tam jest do, do, dodany do tego jedzenia ten, ten taki afrodyzjak, afrodyzjak.
Ja też długo nie zostanę. Pogadamy trochę i będę się zbierał.
Wiesz, odprowadzę cię.
Nie mogę.
Ale ona się boi.
Ona się boi, że oni się pogodzą.
O której wracasz?
Pewnie późno.
No, matka to się boi.
O, jest grubas.
O, jest gangster.
Odjedziesz stąd?
Bo co?
Bo wezwę policję.
Na W E.
Król, król informatyki, bo on chyba informatyki uczy.
Tak, tak, tak.
A co, znowu się na niego czaisz?
Nic z tych rzeczy, po prostu zależy mi na twojej mamie.
Jesteś stalkerem.
Jesteś gruby.
Co ty robisz?
Dzwonię na policję.
Mamy ci tak dużo do zarzucenia.
Dobra, odjechał, już możesz nie dzwonić. No.
Jej, a żebyś ty widziała jego minę, jak on pakował tę walizkę do auta.
Dobra, stań za mną i trzymaj mnie, żebym się nie przewróciła, jak będę się malowała.
Adam... No Adam czaił się pod moim domem. Siedział w samochodzie.
Ale jak ja poszłam, to pewnie znów przyjechał.
Oj, musisz wyluzować.
No, łatwo powiedzieć.
Umaluj się, poczuj się lepiej, psiknij się perfumą, umyj się.
Halo?
Dzwoni telefon. Dobra, to odbiorę. Dobra, nie odbieraj.
Ja, ja muszę iść.
Poczekaj, co się stało?
Nie wiem, ale nie brzmiało to dobrze.
Są takie regiony w Polsce, że jak jest wesele, to właśnie rzucają talerzami.
A są takie regiony w Polsce, gdzie mąż bije żonę.
Jagoda, co się znowu u was dzieje?
Yy, nie wiem.
Może znowu się szpitalem skończy.
Jak? W jakim szpitalu?
Kot się zesrał, biegał po parapetach, wszystkie talerze postrącał.
Zostaw ją, ty draniu, ty
No, zostaw go! Zostaw go, wynoś się! Wynoś się
Przestańcie, przestańcie, proszę!
Dobra! Oni byli parą! Oni byli parą! Byli razem ci chłopcy.
Ta.
Policja! Starszy posterunkowy Wilk.
Kuj go! Dobrze.
Przecież widziałam, jak cię popchnął.
To nic takiego.
Czemu go bronisz?
Do... Bo nie wiesz wszystkiego.
Aż dobra policja.
Dobra.
Pierwsze co usłyszeli, od razu kuj go tam.
Stało.
Wbiegłam do domu i zobaczyłam, jak on popchnął moją mamę, tak że ona aż upadła.
Odepchnąłem ją, żeby uniknęła ciosu.
Gru, gruby uderzył i po, pobił dwa talerze.
Człowiek prześladuje moją mamę.
Czy to prawda?
Nie no, skąd?
Tak!
Boi się światła i czosnku.
Ale panowie, to jest pomyłka. Jagoda, zawołaj proszę mamę.
Zostaw moją mamę w spokoju!
Bydlaku jeden.
Nie będzie mnie twój gach z mojego domu wyrzucał. Zachciało ci się nagle bohaterkę zgrywać?
O kurwa! Jaki obłęd w oczach.
Jak się będziesz dalej tak stawiać, to cię tak urządzę, że cię własna córka nie pozna. Co wolisz?
Kurwa!
Tato, co ty robisz?
Przeskok.
Ja pierdolę.
Ale widziałam, jak Adam cię popchnął.
Adam mnie tylko broni.
Co to za patologia?
Ty, doktor Jekyll mu się odpalił.
Nerwy mnie poniosły.
Ale tak, żeby uderzyć mamę?
Kurwa, nie dotykaj jej.
Nie panowałem nad sobą.
Wynoś się stąd. Wynoś się stąd, słyszysz?
Ale-
No i nie ma tematu, jesteś niewinny.
Wynoś się!
Początkowo to były naprawdę sporadyczne sytuacje. Zawsze tłumaczył się stresem w pracy.
O Jezus, dostała.
U, udrapał ją, jak kot.
Gdzie idziecie?
No, mamy pójść kupić sukienkę na studniówkę.
Mama nie pójdzie.
Jak to?
Źle się czuje.
Ma złamany nos, nie może iść.
A pamiętasz, jak byłaś w szkole, a ja nie mogłam cię odebrać? Bo musiałam jechać do szpitala z zapaleniem wyrostka.
I to nie był wyrostek?
To była pęknięta wątroba od uderzenia.
Wystarczająco długo tu pracuję.
Ale pani doktor, ja spadłam ze schodów.
Pani Tereso.
Spadła ze schodów.
Tak się nie spada ze schodów.
Ze schodów tych takich hiszpańskich, nie?
Ale byłam pewna, że macie romans.
<laughs> Kochanie, Adam się wprowadził, żeby mnie pilnować.
To jedź kurwa na policję i przeproś go.
Kochanie, a mi wstyd, że tyle czasu udawałam. Byłam słaba i nie potrafiłam odejść.
Czyli nie doszło między wami do bara, bara, bara.
Ryki, tiki, taki.
Nie było, nie było.
Było, było.
Po prostu tylko spał obok w innym pokoju.
Co tam się u was wczoraj działo? Takie hałasy. Ja już chciałam po policję dzwonić.
O, znowu wpierdol.
Mąż zasnął na kanapie z pilotem w ręku i nacisnął coś przez przypadek, zwiększył głośność. Ja
Usiadł na pilocie i musiał do lekarza jechać, żeby mu tego pilota wyjęli.
chciałam cię chronić. Nie chciałam, żebyś wiedziała, jakim on jest potworem.
Przepraszam, mamo.
Prawda jest taka, jebnie raz, jebnie drugi raz, jebnie trzeci raz, jebnie dwudziesty raz.
Córeczko, wybaczysz mi?
Chyba sobie żartujesz.
Wiem, mam problem, ale będę się leczyć.
Sam z siebie? Czy chcesz dobrze wypaść przed sądem?
Ty masz chorą głowę.
Wypierdalaj, właśnie, chory człowieku.
Goń się!
Przepraszam, nie panowałem nad sobą.
Samo przepraszam, nie wystarczy.
Zostaw mnie.
dwieście złotych i przepraszam, to już jest co innego.
To w ogóle inna sytuacja wtedy.
Teresa Kostrzewa uzyskała rozwód z winy męża. Kobieta uczęszcza na terapię dla maltretowanych kobiet, w czym wspiera ją córka. Jagoda Kostrzewa zerwała kontakt z ojcem. dwudziestoczterolatka nie potrafi wybaczyć mu krzywdy, którą wyrządził matce. Krzysztof Kostrzewa za znęcanie się nad żoną został skazany przez sąd na karę dwóch lat pozbawienia wolności.
Nie, prawda jest taka, że odcinek, który no, w ka- znaczy może nie w każdym polskim domu, ale generalnie zdarza się bardzo często. Wiesz, że jest damskim bokserem?
Nie wiem.
Dał taki sygnał na początku, kiedy jeszcze nie byliście małżeństwem. Odpuść, znajdź innego.
Jak, jak możesz mówić kocham cię i jednocześnie bić ją?
Ale niektóre tak lubią. Są takie...
Ale to wtedy nie mówisz kocham cię, tylko ty, ty kurwa.
Kocham cię!
<laughs> Kocham cię.
Nie no, odcinek y, życiowy, no. Dobrze, podobała mi się ta Jagoda, jak grała. Podobała mi się matka.
Świetnie, świetnie zagrała. Yy, matka mi się podobała, jak już limo miała.
E, ojciec też. Ojciec też dobrze się kamuflował. Takiego zgrywał, takiego dobrego, a tak naprawdę te oczy!
Tak. Najgor- najgorszy skurwesyn taki, no.
Takie oczy miał! Takie oczy. Jak taki.
Obłęd taki, wiesz.
Widziałem szaleństwo.
Ja, no, ja się dobrze bawiłem, to był dobry odcinek. Oczywiście życiowo historia była ciężka, ale, ale pod względem gry aktorskiej, pod względem emocji dobre.
Wiesz, było dosyć naiwne myślenie, że, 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 że ojciec został wypierdolony z domu za nic, tak?
Ale też nie wiemy jednej rzeczy.
Yy, bo powód nie padł tego rozstania.
Czy gruby wrócił do niej?
No wrócił.
Ale nie było powiedziane.
Ja wierzę w szczęśliwe zakończenie.
Odnalazła miłość w grubasie. <laughs> I napiszcie, napiszcie jeszcze w komentarzu, komu kibicowaliście w tym odcinku. Macie do wyboru tak. Kudłaty, gruby, Jagoda, stara.
Dlaczego ci właśnie...
A i jeszcze seksworkerka, ta przyjaciółka. Ile musiałbym zapuszczać włosy, żeby osiągnąć taką długość, jak miał Kudłaty?
To za trzy lata. A rudy z kucykiem to jest najgorsze.
I kto na... Pani reżyser, pani Ania. Pani Aniu! To był dobry odcinek.
Tak.
Dobrze spędzony czas.
Pani Aniu, to był odcinek też potrzebny kobietom i mężczyznom.
I mężczyznom. Bo, przy, bo, bo też, pamiętajmy, jest równouprawnienie. Są w Polsce, mówię to jakby, jakbym był politykiem. Są w Polsce domy, gdzie kobiety biją mężczyzn. Gdybyś... Ja się chciałem połączyć z tym.
Chcesz, chcesz o czymś tam opowiedzieć?
Nie bij! <laughs>